Bardzo dziękuję księdzu biskupowi przewodniczącemu, wszystkim państwu, organizatorom, księdzu profesorowi Mirkowi Sitarzowi, w szczególności za temat, który mi powierzył, czyli neomarksistowskie wpływy na nauczanie o, o rodzinie. On brzmiał trochę inaczej jeszcze, ale zrezygnowaliśmy z tamtego drugiego. Nie będziemy do niego wracać. Ten jest też bardzo dobry, księże profesorze, i bardzo za to, za to dziękuję. Proszę państwa, jaki jest najważniejszy problem dzisiaj społeczeństwa polskiego i społeczeństw Europy w ogóle, w szczególności Europy Zachodniej? To jest problem totalnego wyludniania się, bezdzietności, totalnego obniżenia wskaźnika dzietności, czegoś, co nazywamy wprost zapaścią demograficzną. To nie jest problem, to jest zapaść demograficzna. Widać to doskonale na cyfrach. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Polsce urodziło się pięćset pięćdziesiąt dwa tysiące dzieci. Już w dwa tysiące trzecim roku w Polsce urodziło się trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące dzieci. Spadek jest przeogromny. To jest spadek o dwieście tysięcy urodzeń rocznie. Rocznie. I dalej jesteśmy w tym samym miejscu. Znaczy to, co zrobiliśmy od kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, wprowadzając pierwszą w Polsce politykę rodzinną, wcześniej jej nie było. Wcześniej były drobne elementy czegoś, co można by było złożyć na politykę rodzinną, ale tylko drobne elementy. Wprowadzając w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku reformę pięćset plus, ten trend tylko i wyłącznie zatrzymaliśmy na razie. Znaczy przestaliśmy żyć w państwie, w którym każdego roku rodzi się coraz mniej dzieci. Rodzi się więcej, no ale nie dużo więcej. Ten wskaźnik dzietności z poziomu poniżej jeden przecinek trzy wskoczył gdzieś na jeden przecinek cztery, no ale dalej mu daleko do dwa przecinek jeden, który mieliśmy jeszcze pod koniec lat osiemdziesiątych i który pozwala na zastępowalność pokoleń. To jest największy problem, jaki w ogóle można sobie wyobrazić, problem śmiertelny. I powaga tego problemu musi być doceniana przez wszystkich, którzy realnie myślą o przyszłości tego społeczeństwa, tego narodu i tego państwa. I w ogóle o przyszłości, o przyszłości Europy. No bo policzcie Państwo, jeżeli macie dwieście tysięcy urodzin, urodzeń mniej rocznie, to na przestrzeni powiedzmy trzydziestu lat ta sytuacja spowodowała spustoszenie w populacji państwa polskiego, społeczeństwa polskiego, porównywalne z drugą wojną światową. Porównywalne z drugą wojną światową. Jeżeli w czasie drugiej wojny światowej zginęło sześć milionów obywateli państwa polskiego, to policzcie się, ile, ile się nie urodziło od początku lat dziewięćdziesiątych do dzisiaj. Urodziło się, nie urodziło się też około pięciu milionów, pięciu milionów ludzi. To jest spustoszenie totalne. I to później przekłada się na rozmaite problemy, od problemów podstawowych, Dzieci w szkole, coraz droższe utrzymanie szkół z tego względu, że subwencja idąca za uczniem jest coraz mniejsza, bo jest coraz mniej uczniów, coraz więcej szkół, w których jest mniej uczniów niż nauczycieli. Poprzez rynek pracy skarżą się dzisiaj przedsiębiorcy na to, że nie ma kto zbierać truskawek, nie ma kto zbierać malin, nie ma kto zrywać jabłek. No kto ma zrywać, jak nas jest pięć milionów mniej niż powinno, niż powinno być? To nie jest kwestia tylko emigracji, ona też jest duża, ale to jest kwestia faktu, że zatraciliśmy instynkt samozachowawczy. I to chcę powiedzieć. Na wielu spotkaniach, które odbywałem w ciągu ostatnich czterech lat, ale zwłaszcza teraz ostatnio, o tym rozmawialiśmy i na takim jednym spotkaniu w małej wiosce na Lubelszczyźnie jeden z tamtejszych mieszkańców, rolnik, zwykły człowiek, mówi: widzi pan, jak to jest. A rozmawialiśmy, proszę państwa, o problemie dzików i dzikich zwierząt, których jest coraz więcej w Polsce. Z czego wynika fakt, że jest coraz więcej dzikich zwierząt w Polsce, zwłaszcza dzików? No wynika z faktu, że mają coraz lepiej. Nie mają zim, w związku z powyższym w sposób naturalny nie mają tego podstawowego problemu, który, który miewali wcześniej. Brak zim powoduje, że mogą żyć także zimą, rozmnażać się zimą. Mają kukurydzę wszędzie dookoła każdej wioski, każdego miasta. Mają świetne warunki do tego, żeby, żeby żyć, żeby, żeby, żeby się wyżywiać. No i w związku z powyższym jest ich więcej. I ten rolnik mówi tak: widzi pan, jak to jest? U zwierząt im jest lepiej, tym jest ich więcej. A u ludzi dokładnie odwrotnie. Im jest im lepiej, tym jest ich mniej. Tracimy instynkt samozachowawczy. Straciliśmy z obszaru widzenia coś, co jest w życiu ludzkim najważniejsze i coś, co jest w życiu rodzin najważniejsze. Straciliśmy podstawową funkcję małżeństwa i podstawową funkcję rodziny. I to nie jest tylko efekt tego, że nie było tej polityki prorodzinnej, bo proszę Państwa, z całym szacunkiem, polityki prorodzinnej nie było również w czasie drugiej wojny światowej, polityki prorodzinnej nie było również po drugiej wojnie światowej, polityki prorodzinnej nie było w Kazachstanie, na dalekiej Syberii, gdzie polskie matki rodziły w tragicznych warunkach, ale rodziły i rodziły. Gdyby to tylko zależało od polityki prorodzinnej w sensie finansowym, to nas by na świecie nie było, bo nasze matki, nasi ojcowie, nasi pradziadkowie żyli w nieporównywalnie gorszych warunkach niż my, a myśmy się urodzili. Bo nie to samo tylko generuje myślenie o tym, jak utrzymać, powiem może brzydkim językiem, gatunek, jak utrzymać naród, jak utrzymać rodzinę, jak ją przenieść w przyszłość. Tylko poprzez wykonywanie tej podstawowej funkcji, funkcji prokreacyjnej. Myśmy to, myśmy to, proszę Państwa, gdzieś stracili z pola widzenia, dlatego że właśnie Wpływy postmodernizmu, a później neomarksizmu na nauczanie o rodzinie, na sposób pojmowania rodziny, na sposób pojmowania funkcji rodziny i tym, czym w ogóle jest rodzina, są przeogromne od początku lat dziewięćdziesiątych. Myśmy paradoksalnie, poprzez to, że mieliśmy komunę i z czym innym walczyliśmy tutaj w Polsce niż oni na zachodzie Europy, myśmy paradoksalnie uchronili się przed tymi negatywnymi skutkami neomarksizmu, postmodernizmu jeszcze w latach siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych czy osiemdziesiątych. Nie mieliśmy tego w agendzie naszych zainteresowań w ogóle. To się do nas nie dostało. Paradoksalnie przez to, że mieliśmy tutaj komunę. Natomiast oni tam na zachodzie już przegrywali tę wojnę o przyszłość Europy chrześcijańskiej, już przegrywali tę wojnę o przyszłość, o przyszłość rodziny. Ale po roku dziewięćdziesiątym wtargnęło to do nas, <clears throat> można powiedzieć, jak, <clears throat> jak fala tsunami, zalewając nasze myślenie o rodzinie, o małżeństwie, o narodzie, w ogóle o wspólnocie. Efektem tego, tego były potężne kryzysy początku lat dziewięćdziesiątych, totalny antyklerykalizm. Zawsze jest to związane z walką z Kościołem. Wszyscy, którzy pamiętają początek lat dziewięćdziesiątych, dokładnie wiedzą, jak w krótkim czasie po odzyskaniu niepodległości, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, naród odwrócił się od Kościoła, obrócił się przeciwko Kościołowi, jaka totalnie antyklerykalna atmosfera w Polsce wówczas panowała. Tak to było, ja to doskonale pamiętam. Wtedy zaczęło się myślenie o rodzinie nie, nie w kontekście jej podstawowych funkcji. Wtedy zaczęło się myślenie o małżeństwie nie w, nie w kontekście jego podstawowych funkcji, tylko w kontekście pewnego samozadowolenia, przyjemności, osiągania czegoś, co jest streszczone w haśle telewizor, meble, mały Fiat to jest marzeń szczyt. Nie dziecko, nie potomstwo, nie wnuki. Telewizor, meble, mały Fiat to jest marzeń szczyt. Zaczęliśmy wszyscy przedkładać przed tymi wszystkimi najważniejszymi funkcjami, jakie z małżeństwem i rodziną są związane, wszystko to, co wiąże się wyłącznie z przyjemnością, wyłącznie z zaspokajaniem swoich potrzeb tu doczesnych. Zostaliśmy z biegiem czasu i konsekwentnie oderwani od czegoś, co tu było powiedziane przez księdza Infułata, od Chrystusa, od perspektywy zbawienia. Bo przecież gdybyśmy wszyscy mieli cały czas przed sobą to, po co tu jest, w ogóle jesteśmy, po co żyjemy, jakie mamy zadania tutaj, w tym momencie, w tych kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu latach, które dane nam jest spędzić tutaj na tym ziemskim spadole, to przecież w życiu byśmy do tego kryzysu nie dopuścili. Myśmy zostali oderwani od perspektywy zbawienia. Myśmy przestali rozumieć naszą wiarę, myśmy przestali rozumieć nasze życie tutaj jako człowieka, chrześcijanina, jako podążanie do najważniejszego celu, jakim jest zbawienie. My, nasze dzieci, nasi wnukowie, nasi bracia i siostry, mamy jeden cel najważniejszy, jeśli jesteśmy chrześcijanami.
Jeśli chcemy się nazywać chrześcijanami, mamy cel, którym jest zbawienie. A do zbawienia można dojść tylko poprzez bazowanie na prawdzie objawionej. Na prawdzie, która jest jedna, niepodważalna, zapisana nam, objawiona w Piśmie Świętym, w Dekalogu. Myśmy od tego zostali oderwani. Myśmy zaczynali kombinować z tym naszym życiem doczesnym i utraciliśmy perspektywę zbawienia. A utracenie perspektywy zbawienia prowadzi do tego, że zapominamy o sensie tego, czym jest rodzina, czym jest małżeństwo i później rzeczywiście ten rozwój postmodernizmu, a teraz neomarksizmu jako zarazy, to tylko potęguje i w nas, w tych rodzinach umacnia. Postmodernizm, który doprowadzi nas do totalnego relatywizmu w wielu obszarach, i neomarksizm, który następuje kolejno po postmodernizmie, niszczy całkowicie tkankę wspólnotową. Jest walką ze wspólnotą w każdym jej wymiarze. Od rodziny tworzonej przez małżeństwo, po społeczeństwo lokalne, po naród w ogóle. Dzieje się to nie tak, jak to miało się dziać, jak się działo jeszcze sto lat temu podczas rewolucji komunistycznej, czyli przy pomocy siły zbrojnej, tylko dzieje się to metodami, które Gramsci sto lat temu nakreślił. Czy trzeba wejść w uniwersytety, trzeba wejść w szkoły, trzeba wejść w instytucje kultury, trzeba wejść w końcu w instytucje rodziny i niszczyć ją od początku. Nie potrzeba mobilizować robotników do tego, żeby zbrojnie stanęli przeciwko panom. Wystarczy po kolei sukcesywnie przejąć te najważniejsze, najważniejsze dla społeczeństwa, dla życia społeczeństwa instytucje. I to się niestety, proszę Państwa, dzieje. No bo jak inaczej określić dzisiaj stanowisko konferencji rektorów szkół polskich, szkół wyższych, w którym wprost pan rektor Schmidt z Politechniki Warszawskiej wzywa rektorów wszystkich uczelni wyższych w Polsce do tego, ażeby zawsze rozpoczynali odpowiedzialność, czy wszczynali odpowiedzialność dyscyplinarną w stosunku do nauczyciela akademickiego, który będzie sprzeciwiał się ideologii L G B T. Mam nadzieję, księże rektorze, że to jedno z postępowań, które tu było wszczęte, to było jedyne, które w tym uniwersytecie było wszczynane w tej sprawie, bo ja zawsze będę przeciwnikiem promocji dewiacji, zboczeń i wynaturzeń. Dokładnie tak, jak mi nakazuje katechizm Kościoła katolickiego i dokładnie tak, jak mi nakazuje Pismo Święte. I żaden rektor Schmidt, i żadna konferencja rektorów szkół wyższych w Polsce mi tego nie zabroni. Ale to stanowisko jest przejawem już właśnie tego zwycięstwa idei Gramsciego. Weszli w uniwersytety, weszli w nauczanie, weszli w szkoły i zaczynają burzyć podstawową tkankę społeczeństwa. Jak to robią? Pukają definicje. Nadają zupełnie inny sens pojęciom. Wprowadzają fałsz pojęciowy totalny. I ten fałsz widzimy wszędzie.
Nawet dzisiaj, jak słyszałem słów księdza biskupa Wiesława tutaj odczytanych, to też usłyszałem takie pojęcie, które też z natury czy z, z pozoru niewinne, ale jednak już wprowadza pewien fałsz pojęciowy. Tradycyjna rodzina to jest jakaś rodzina nietradycyjna? No, jeżeli mówimy o rodzinie tradycyjnej, to znaczy, że stawiamy też gdzieś na tej samej szali jakąś rodzinę, która tradycyjna nie jest. No a później bardzo łatwym do przeforsowywania, zwłaszcza w umysłach młodych ludzi, rewolucyjnie do życia nastawionych, pojęciem równości możemy zacząć wprowadzać relatywizm na wielką skalę. Skoro jest rodzina tradycyjna, to jest też rodzina nietradycyjna, no a to jest rodzina i to jest rodzina, a równość w związku z powyższym wszyscy mają takie same prawa. Bez względu na to, jakie funkcje, jakie funkcje pełnią. Dokładnie to samo zrobiono z małżeństwem. Małżeństwa homoseksualne. Nie istnieje coś takiego w przyrodzie. To jest dokładnie jak kałuża sucha albo morze suche. No albo jest kałuża, albo jej nie ma. Jak nie ma wody, to już nie jest kałuża. I dokładnie tak samo jest z małżeństwem. Albo jest to związek kobiety i mężczyzny, albo nie jest to małżeństwo. A nazywanie czegoś małżeństwem heteroseksualnym już każe nam mówić, że są również inne małżeństwa, a zatem są również małżeństwa homoseksualne. A w związku z tym, skoro jest małżeństwo homoseksualne i małżeństwo heteroseksualne, a mamy równość, w związku z powyższym wszyscy mają takie same prawa. I dawaj! Niech się żenią, niech się rozliczają wspólnie podatkowo, niech mają dzieci do adopcji. Nawet już niektórzy doszli do takiej aberracji w swoim umyśle, jak pani profesor z Uniwersytetu Warszawskiego, która mówi, że w związkach homoseksualnych rodzi się więcej dzieci niż w związkach heteroseksualnych. No głupota zbiera potężne żniwo, jeśli się jej hołduje. Wystarczy hołdować głupocie bez żadnych przeszkód, a wtedy żniwo jest przepotężne i straszne. No przecież zobaczcie Państwo, coś, co dzisiaj poruszamy tutaj w ramach Kongresu Europa Christi, jeszcze dwadzieścia lat temu w ogóle by nam do głowy nie przyszło, że trzeba o tym rozmawiać w uniwersytecie. O rzeczach podstawowych. O rzeczach podstawowych. No, że tak jest, spójrzcie Państwo na ten artykuł osiemnasty dzisiaj przypominany. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo są pod ochroną prawną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Przecież w dyskusjach na temat kształtu tego artykułu osiemnastego nikt w ogóle nie podnosił argumentu, że są również małżeństwa, które nie są związkiem kobiety i mężczyzny. Więcej, pierwotna wersja tego przepisu brzmiała: małżeństwo, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo są pod ochroną prawną i opieką Rzeczypospolitej. I dopiero wtedy się pojawił, słusznie, fajnie, że to się stało, pojawił się głos, że może by doprecyzować jednak, czym jest małżeństwo, że jest to związek kobiety i mężczyzny. Argumentowano wówczas, i to pan profesor Winczorek robił, że nie ma takiej potrzeby, bo małżeństwo jest terminem zastanym jeszcze z prawa rzymskiego i oznacza wyłącznie związek kobiety i mężczyzny. No ale <clears throat> ostatecznie zgodzono się z tym, że trzeba by to doprecyzować i ten przepis, który dzisiaj przypominaliśmy, brzmi ostatecznie: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny jest pod ochroną prawną Rzeczypospolitej Polskiej. Co nie przeszkadza przy hołdowaniu głupocie Sądowi administracyjnemu w Warszawie stwierdzić, że tam nie ma definicji małżeństwa, że istnieje również inny rodzaj małżeństwa, może istnieć i to, że nie legalizujemy dzisiaj związków homoseksualnych w Polsce, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że nie ma takiego przepisu w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym, ale nie z przeszkody konstytucyjnej, bo konstytucja nie przeszkadza istnieniu małżeństw innych. Yy, mogą istnieć, tylko nie są pod ochroną prawną Rzeczypospolitej Polskiej. Już się nie skupia sąd nad tym, co to znaczy ochrona prawna i opieka Rzeczypospolitej, no bo tutaj już yy, yy, zaszedłby gdzieś w ślepy zaułek, z którego nie ma wyjścia. No ale stwierdza w swojej aberracji, że może istnieć również coś innego niż związek kobiety i mężczyzny jako, jako małżeństwo. Krótko mówiąc, proszę Państwa, ten neomarksizm i wcześniej postmodernizm doprowadził do czegoś, co kardynał Gerhard Müller określa w sposób następujący. Zmienił się sens małżeństwa. Zapomniano o tym, że kiedy kobieta i mężczyzna mówią sobie tak, ich związek przypomina, naśladuje miłość Chrystusa i Kościoła, że mają być pośrednikami tej miłości Bożej, dawcami życia, że celem związku są narodziny dziecka. Pierwszy podstawowy cel związku małżeńskiego i podstawy rodziny. Narodziny dziecka, jego wychowanie, pomoc, że to jest właśnie owoc miłości, która swe źródło ma w Bogu, że to jest nie tylko przyjemność, ale nieskończone powołanie. Są trzy funkcje rodziny. Funkcja prokreacyjna jako pierwsza. I nie zmienia tego fakt, że są rodziny, które nie mogą mieć dzieci, że są ludzie, którzy są chorzy, że są ludzie, którzy z jakichś powodów tej funkcji spełniać nie mogą. No ale to nie zmienia faktu, że pierwszym podstawowym celem i funkcjonowania rodziny, i funkcją rodziny jest funkcja prokreacyjna. No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą. Dziki to wiedzą w tych zaroślach, prawda, i w tej, tej kukurydzy, a my nie wiemy. My zatraciliśmy w ogóle instynkt samozachowawczy jako gatunek. Już nie mówię jako chrześcijanie. Bo tu nas rzeczywiście, zaraz przejdę do tej perspektywy zbawienia. Druga funkcja rodziny, która tworzona jest przez małżeństwo, to jest funkcja opiekuńcza, bo tego brzdąca, który się urodził, trzeba zaopiekować, trzeba go nakarmić, trzeba go umyć, trzeba go ubrać, bo sam tego nie zrobi. A następnie jest funkcja wychowawcza. Co to znaczy? Trzeba mu pokazać, co jest dobre, a co jest złe. I nie dość, że odstąpiliśmy od realizacji tej pierwszej funkcji prokreacyjnej, bo telewizor, meble, mały Fiat to jest marzeń szczyt, a dziecko może koło trzydziestego roku życia, bo feminizm też swoje żniwo śmiertelne zbiera i to bardzo mocne, uderzył w kobietę. Żeby, proszę Państwa, uderzyć w rodzinę, trzeba uderzyć w kobietę, bo kobieta w rodzinie ma funkcję absolutnie nie do zastąpienia. Tylko kobieta jest w stanie nosić w łonie Dziecko, tylko kobieta jest w stanie to dziecko wyżywić w okresie prenatalnym, tylko kobieta jest w stanie to dziecko urodzić. Co zrobić, żeby uderzyć w rodzinę? Uderzyć w kobietę. Powiedzieć jej, nie musisz tego robić. Jesteś taka sama jak chłop. Idź i pracuj. Jeździ na traktorze, na kombajnie, ucz się, rób karierę. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko. Prowadzi to do konsekwencji tragicznych, które obserwujemy w Polsce. Pierwsze dziecko rodzi się dzisiaj nie w wieku dwudziestu, dwudziestu dwóch, dwudziestu pięciu lat, tylko w wieku blisko trzydziestu lat. No jak się pierwsze dziecko rodzi w wieku trzydziestu lat, to ile tych dzieci można urodzić? No to są naturalne konsekwencje tłumaczenia kobiecie, że nie musi robić tego, do czego została przez Pana Boga powołana. Jako mężczyznę i kobietę stworzył ich Pan Bóg. O tym będzie mówił ksiądz profesor Guz jutro. Wszyscy wiedzą, że uderzenie w kobietę to jest uderzenie w rodzinę. Kobieta ma niezastąpioną również funkcję, jeśli chodzi o tworzenie tego, tego ogniska domowego, tego, co scala rodzinę. Znajdźcie Państwo przykłady, w których mężczyzna zachowuje się jak ostatni wariat, przychodzi w nocy do domu pijany, zdradza gdzieś na bokach swoją żonę, nie dba o tą rodzinę, ale kobieta wychowuje tą dwójkę dzieci, przyjmuje jeszcze tego męża z nadzieją, że on się nawróci po jakimś czasie i wielokrotnie się nawraca. Wielokrotnie wraca do normalnych swojej funkcji. Już mocno sponiewierany przez życie, już widać na twarzy nawet jego, że jest strasznie sponiewierany, ale wraca, nawraca się. Trzyma tą rodzinę kobieta i wyprowadza ją na prostą. A znajdźcie mi Państwo przykłady odwrotne. I ile znacie takich przykładów? Że to kobieta zachowuje się jak wariat, wraca w nocy pijana, zdradza męża, nie, zachowuje, nie zajmuje się w ogóle dziećmi, ale to mężczyzna trzyma tę rodzinę w garści, w dłoni i rozwija ją i czeka, aż ta małżonka wróci. Ja takich nie znam. Bo kobieta ma również tę właśnie funkcję kreowania tego ogniska domowego. Uderzenie w rodzinę idzie zawsze przez uderzenie w kobietę. I oni to wiedzą i od tego jest feminizm. I od tego jest feminizm, tak zwane wyzwolenie kobiet, czyli walka z rodziną. Bo to jest naturalna konsekwencja tego, co oni, co oni głoszą. Niestety w ten cały plan walki z rodziną, neomarksistowską zarazę, która jest jeszcze groźniejsza od tej bolszewickiej, ona jest dlatego groźniejsza, że jej nie widać na pierwszy rzut oka, bo przemoc widać. Taką fizyczną przemoc z armatami w ręku to widać. I łatwo się jej przeciwstawić w tym sensie łatwo, że my wiemy, że to jest złe. Natomiast neomarksistowska zaraza jest o tyle groźniejsza, że jej na pierwszy rzut oka nie widać, bo przedstawia się ją jako tolerancję, jako wolność, jako prawo do przyjemności, do tak zwanego godnego życia. Więc z czym tu walczyć? Ten neomarksistowski nurt i to neomarksistowskie myślenie niestety przeniknęło również do wielu ludzi Kościoła. Również do księży i również do biskupów.
I to jest kwestia, którą ci, którzy neomarksizm, wcześniej postmodernizm i tę całą lewacką kulturę próbują rozpropagować, to jest kwestia, która jest dla nich zupełnie oczywista. Żeby to zwyciężyło, trzeba ludzi wyjąć z kościoła różnymi metodami. Nie daje się w Polsce wyjąć ludzi z kościoła prostymi metodami takimi, jakie, jakie zrobiono na Zachodzie. Tam niestety ten neomarksizm zebrał żniwo śmiertelne. W wielu miejscach Kościół nie istnieje. Po prostu nie istnieje. W wielu miejscach parafie po prostu są likwidowane. Nie dlatego, że nie ma ludzi. Dlatego, że nie ma wiernych. Ludzi kompletnie od, odcięto od perspektywy zbawienia, od najważniejszego celu ich życia tutaj, tutaj na ziemi. Wmówiono im, że Boga nie ma. A nawet jeśli jeszcze są przy tym kościele, to są tylko po to, żeby spełniać swoją, swoje dążenie do takiego, do, do pewności, przyjemności. Jeśli już Pana Boga wyznają, to tylko po to, żeby Go prosić. A jak nie spełni ich próśb, to się na Niego obrażają, bo co to za Pan Bóg, co nie słucha człowieka. W ten sposób, jeśli jeszcze w ogóle przyznają się do Kościoła, to w ten sposób postępują, postępują na Zachodzie. Hołdują kulturze materializmu całkowitego. I jeśli Pan Bóg jest im do czegoś potrzebny, to do tego, żeby się do Niego pomodlić o to, żeby mieć jeszcze jednego Mercedesa, jeszcze jeden telewizor, jeszcze lepszą pracę i jeszcze lepsze, jeszcze lepsze wynagrodzenie. Do tego jest potrzebny Pan Bóg. Pan, Pana Boga już nie ma w perspektywie tych ludzi. Mówię również o nas, żeby było jasne. Kiedy mamy Panu Bogu za coś podziękować. Przecież bardzo często w ogóle przestajemy dziękować Panu Bogu, bo nam się po prostu to należy. Jesteśmy dziećmi tego Boga, więc niech nam daje to, o co Go prosimy. Jak nam nie daje, to jest to zły ojciec i się od niego odwracamy. Kompletnie sobie tego Pana Boga też wypłukaliśmy i zredefiniowaliśmy tak, że ta wiara przestała mieć ten sens i przestała być związana z tym, co, co jest absolutnie nieodzowne do tego, żeby cel zbawczy, cel zbawienia osiągnąć. Tak jak zmienił się, proszę Państwa, sens małżeństwa, o którym mówił Gerhard Müller, tak samo mówi właśnie o tych, o tych formach czy o tych sposobach myślenia. Wszyscy ci, którzy budują dom swego życia na ruchomych piaskach materializmu, staną w końcu wobec katastrofy braku sensu swego istnienia. Wielu chrześcijańskich rodziców stało się ofiarami tej ideologii, zgodnie z którą wiara jest narzędziem zaspokajania pragnień. To wiara, która nie stawia wymagań, nie ma treści, sprowadza się do kilku zewnętrznych form, jest dekoracją. Temu złudzeniu uległo też wielu duchownych, także biskupów. Przed momentem to powiedziałem. Za Gerhardem Millerem. Gdzie to widać? Widać to w wypowiedziach niektórych księży profesorów także z tego uniwersytetu, którzy żądają na antenie lewackiej telewizji szydzącej z nauczania Kościoła, szydzącej z wiary, żądają przeprosin arcybiskupa Jędraszewskiego za to, że nazwał rzeczy po imieniu, że nazwał ideologię L G B T neomarksistowską zarazą. To profesorowie i księża tego uniwersytetu w tamtych stacjach żądają przeprosin od księdza arcybiskupa Jędraszewskiego. Gdzie oni są? Na pewno nie w Kościele.
Na pewno nie w Kościele. To jest bez jakichkolwiek złudzeń, żebyśmy mieli tę świadomość. To jest, proszę Państwa, wypowiedź jednego z arcybiskupów brazylijskich, który na pytanie, czy Chrystus, gdyby dzisiaj zszedł na ziemię, pobłogosławiłby związki małżeńskie homoseksualne, odpowiedział: nie wiem, Kościół musi ustalić tę drogę. Kościół nie jest od ustalania drogi. To Chrystus jest drogą, prawdą i życie, a Kościół jest Chrystusowy i ma podążać tą drogą, która dawno przez Chrystusa została ustalona i nam objawiona w Piśmie Świętym, w dziesięciu przykazaniach Bożych. Jeżeli arcybiskup Kościoła katolickiego mówi, że Kościół ma ustalić drogę, to też jest poza Kościołem, bo nie rozumie w ogóle Kościoła. Na pewno nie jest w Kościele katolickim, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. I jeszcze jeden z kardynałów czasów dzisiejszych, który opowiada dzieciom i młodzieży podczas pielgrzymki głupoty, że gdyby był metropolitą diecezji, czy ordynariuszem diecezji, w której, przez którą przechodzi Marsz Równości, to on by ich wszystkich, wszystkich zaprosił do Kościoła. Bo Kościół jest otwarty, Kościół jest dla wszystkich i oni też są Kościołem. I cytuję Pismo Święte: przyjdźcie do mnie wszyscy. Takie cytowanie Pisma Świętego i podawanie nam Biblii z wyrwanymi kartkami po drodze, to jest naśladowanie Lutra. Ale na pewno nie rola kardynała Kościoła katolickiego. Ale byłoby to nawet śmieszne, gdyby nie było szkodliwe. Ono jest niezwykle szkodliwe, bo zaraz za tymi słowami idzie pogarda dla ludzi, którzy przy Kościele stoją. Którzy w Kościele chcą być nie dlatego, że jest taka tradycja, tylko rozumieją, że są po to, żeby zbawić siebie, żeby być zbawionym, żeby dojść do zbawienia i w ten sposób kształtują swoje rodziny i swoje małżeństwa. On później mówi, ten kardynał, tak, tylko co by później powiedzieli ci święci, którzy chodzą codziennie do kościoła, zaraz by święconą wodą ławki czyścili. Jakaż to jest pogarda dla ludzi wierzących. Pogarda dla ludzi, którzy są przy kościele. Krótko i na koniec. Rodzina to jest małżeństwo kobiety i mężczyzny plus dzieci. Nie ma żadnej innej rodziny. Wszystko inne rodziną nie jest. Poza wyjątkami, chorobami, przypadłościami losowymi. Celem człowieka, chrześcijanina w Europie Christi jest zbawienie. Po to rozwijamy się, a rozwijamy się właśnie przez to, że wykonujemy pierwszą zasadniczą funkcję rodziny i małżeństwa, funkcję prokreacyjną, a następnie wychowujemy nasze dzieci, mówiąc im, co jest dobre i złe, żeby sami, żebyśmy sami doszli do zbawienia i żeby nasze dzieci też mogły z tego skorzystać. To nie jest tak, że my sobie powiemy, dzieci niech sobie robią co chcą, bo mają wolność, wolność sumienia, prawda, wolność podejmowania decyzji i nie będziemy za to później odpowiadać, żebyście Państwo nie myśleli. Ja jestem o tym całkowicie przekonany, księża biskupi mogą to potwierdzić. Pan Bóg nas będzie na sądzie ostatecznym rozliczał z tego również, co robimy z naszymi dziećmi. I to, że o nie nie zadbaliśmy, to, że im pozwalaliśmy kroczyć w ciemnościach, pójść w złą drogę. Byłem na takiej konferencji niedawno na U K S W. Jedno z pytań, które tam było zadane uczestnikom, konferencji, akurat tego panelu, to było pytanie, no skoro dziecko ma również wolność swojego sumienia i w procesie wychowawczym trzeba uwzględniać również rozwój dziecka i jego wolność sumienia, to na którym etapie pozwalać dziecku decydować? No i były różne odpowiedzi, ale generalnie szły w kierunku i na jak najszybszym etapie, na jak najwcześniejszym, żeby to dziecko się rozwijało. No pytanie, decydować w jakiej sprawie? Tego nikt nie powiedział. Ja o to zapytałem, w jakiej sprawie? No bo jeżeli w sprawie takiej, czy ma założyć czarne czy białe trampki do szkoły, to niech sobie decyduje. Jeżeli w sprawie takiej, czy użyje klocka zielonego czy czerwonego, żeby ułożyć jakąś tam, czy zrealizować jakieś zadanie w konkretnej grze, to niech decyduje, bo się rozwija. No ale nie może dziecko decydować w ten sposób, że w wieku ośmiu lat powie: mamo, nie pójdę do kościoła, bo mam wolność sumienia. Nie może dziecko decydować w ten sposób, że powie: nie pójdę do szkoły, bo mam wolność sumienia i nie pójdę posłuchać rekolekcji, bo mam wolność sumienia. Nie. Jeśli w ten sposób będziemy sami siebie pozbawiać władzy rodzicielskiej, czyli odchodzić od obowiązków, jakie rodzice mają w rodzinie opartej na małżeństwie kobiety i mężczyzny, to my z tego też będziemy rozliczeni na sądzie ostatecznym, czego Państwu nie życzę. Dziękuję bardzo.